Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Coolphone w Layers of Fear. Ciąg dalszy. Ciąg dalszy gry typu horror. Co tu się wydarzyło? Co to za jakaś czerwona poświata? Co tam się odbija? Czy tam? Tam nic nie ma. Nie wiem, po co to w ogóle wszedłem. Wejdźmy stąd, idziemy stąd. Tu jest źle, idziemy stąd. Cio. Idziemy tu. Myśmy też byli w takim korytarzu. Co tu się? Co tu się wszędzie się? Ja tam chcę. To córka, to jest żona. Aaaa! Zostaw mnie, zostaw mnie! Żona mnie chyba nie lubi. <laughs> Ewidentnie mnie żona nie lubi. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? O, to znam gdzieś, już to gdzieś na samym początku chyba miałem. Ten gabinet. Co tak głośno odsuwa? Jakieś głośne te szuflady masz, nasmarowałbyś se. Czemu te książki mrygają? Ja ich nie chcę, ja chcę zobaczyć, co tu jest. To coś musi być ciekawego. O! I to są bardzo ciekawe rzeczy. 363. Zapisuję. To się mi na pewno przyda. Ale za chwilę.
Czy to się zmieniło właśnie na moich oczach? Na niektóre obrazy brak niekiedy słów, nie mówiąc już o krytyce. Podstawowa znajomość tematu jest absolutną koniecznością, jeśli ktokolwiek w ogóle odważy się podjąć jej okiełznania. Dziecięca twarz jest jednym z tego rodzaju obrazów. Sztuka ta przyciąga tysiące entuzjastów miernoty i niedzielnych miłośników abstrakcji. W rzeczywistości wygląda jak efekt pracy niezrównoważonego człowieka, który zamknął się w piwnicy na kilka tygodni. Bas krząc bez opamiętania, pomijając okropne wykonanie oraz obraz wyróżnia się ohydnym czymś. Czemu tutaj dzwonią książki? Aha, to jest telefon ukryty za książkami.
Talk to me. Why won't you talk to me?
Nie podoba mi się ten dźwięk tam, absolutnie. 363, tak? 3, 6, 3. Gdzie to teraz, kurde, dzwoni? What the fuck? Czy jestem właśnie na górze? Gdzie są te drzwi stąd?
You promised.
Teraz gdzie ja mogę zadzwonić? Znowu 363?
Nie. Potrzebuję teraz jakiś numer skądś dorwać. Jakieś pomysły? Jeżeli tu spadnę, to się zabiję. Chyba że ona teraz zmienił numer tam. Zmieniłeś numer? Tu panie widzę stąd. Jaki mam teraz numer wybrać? Nie no, świetnie. No chyba tu nie mam skoczyć na dół, co? Może jednak. <laughs> Jaka fajna karykaturka. Ta gra się w ogóle nie trzyma żadnych rozwiązań takich sensownych. Taki mindfuck, że... No dobra, tu już byłem. Co tym razem tutaj znajdziemy ciekawego? Tu był szczur. Co tu robi ten szczur? Gdzie masz numer? To może mam stąd wyjść już w końcu, co? No nie. Ewidentnie nie. Jakieś ukryte przejście czy coś? Znowuż w szafie?
Okej. Aha, teraz tutaj są schody. Okej. O! Chciałem się obejrzeć, to mnie strąciło. Telefon znowu już dzwoni.
You promised.
Mhm, czyli ja tu gdzieś powinienem ten numer znaleźć, tak? <clears throat> Chyba, żeby to ewentualnie jeszcze było z tych... Bo tu był ten szczur, nie? W tej szufladzie. I kiedyś był ten obrazek taki. Kojarzycie, no nie? Ten obrazek, gdzie były takie ścieżki różne. Był szczur, był kot i był pies. Może to któryś z tych numerów. Ja to gdzieś mam zapisane. Zaraz sobie poszukam, gdzieś to powinien mieć tutaj pod ręką. Może to się o to rozchodzi. No bo tu nie ma nic więcej. Ten szczur tutaj, nie? Patrzcie. Chyba że tu jest jakiś numer jeszcze. 1914, to nie, to jest pierwsza wojna światowa. Tutaj gdzieś coś. <clears throat> No chyba, że to jest znowu jakaś trollująca sekwencja, którą muszę kilkukrotnie powtórzyć i dopiero to się zmieni, bo to też może tak być, nie? Bo tutaj nie było nic, kompletnie tu nie było nic takiego innego. Prawda? Tu coś jeszcze gdzieś ukryte? No nie.
Absolutnie nie. Widzę tu nigdzie żadnego numeru ukrytego teraz. Dobra, spróbuję z tym szczurem. Bo to jest takie troszkę, można powiedzieć, interesujące w tym momencie. Chyba że tu gdzieś jeszcze indziej mogę dojść, ale... Ciekawe, co ja będę miał teraz po otwarciu tych drzwi. Może to teraz nie będą schody, tylko coś innego jeszcze będzie. No są schody. Czyli ja to powtórzyłem teraz tę sekwencję. Ewidentnie. Bo nic tutaj nie ma takiego jeszcze, co mógłbym tam ewentualnie wpisać. Chociaż byłoby to, prawdę mówiąc, trochę dziwne, gdybym aż tak odległe dane musiał zapamiętywać.
You promised.
Dobra, spróbujemy. 6, 8 i to nie zrobiło nic. Jeszcze mam tak, 3, 4, nie. Ewentualnie ten pies jeszcze, czyli 4, nie, tfu. 2, 5, 9.
Też nie. 8, 5, 3. A czemu tego przedtem nie widziałem? 8, 5, 3. Zapisuję oczywiście, bo to jeszcze się czasami może przydać. Zapiszę sobie, które miałem wykorzystane ewentualnie, ale... Gdzie ten telefon jest? Ach, bo ta szafa dopiero potem spadła. Lol.
This solves nothing. It never has. It never will.
No i szlag trafił telefonowanie. Jeśli go się nie podobasz, wiesz o tym? Co ja tam teraz muszę spaść? Znowuż? Nie podoba mi się to. Ale nie mam, widzę, wyjścia. Nie... A! Dobrze, spadłem. Co tym razem mnie tu czeka? Dalej ten szczur będzie? Tu się nic nie zmieniło. Co tym razem mnie tutaj czeka? Ka!
This solves nothing. It never has. It never will.
3, 5, 4. Boże, jaki mindfuck. Tylko jak ja teraz mam zadzwonić, jak to jest telefon zepsuty? A nie, naprawił się. Okej. 3, 5, 4. Okej. Wow! To się kurna dzwoniłem. Boże, co te telefony?
You deserve this. All of it. All of it. All.
I się telefon rozpuścił.
I needed something to add the, how should I put it, final touches. A finger. I needed a finger. Chopped it off, easier than sawing a leg. Washed it, dried it in an oven. Fell asleep, almost burned it. Will I manage to pull this off?
Ty jesteś gościu pierdolnięty. Palucha se odrąbał, żeby se obraz skończyć. No. Nie mam pytań, nie? Metodą prób i błędów. Aha. Nie no, spoko. Przez chwilę widziałem tam to dziecko włochate, a teraz chyba ta jego żona. Powiem wam, że ja pamiętam, że troszkę tak się rozlasła, to taka całkiem ładna dupcia z niej była. I zostało nam jeszcze jedno. Jeszcze jedna tajemnica. Ale to zaczniemy jej szukać w kolejnym odcinku. Tymczasem serdecznie wam dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że się podobało. I metodą prób i błędów dogniemy do końca tej gry. <laughs> Dzięki, do zobaczenia, pa pa.